Witajcie w trzydziestym dwóch typu.
Ty... Mamy, mamy...
Mówisz w kanonie teraz. Ja robię dwóch, ty mówisz ty.
Hmm.
E, no ale możecie też mieć plastikowe kubeczki na, na tych. To jest fascynujące, bo jakby
Jak, jaka, w jakim sensie? Żeby nie robić...
Kim Kardashian na przykład jest taka osoba.
Hmm.
Ktoś, kto po prostu subskrybuje nasz kanał, ma takie...
Wiesz, tak pyry, pyry, fryzjerzy, ale barber, wiesz, no nie, nie ma chuja.
No tak, to prawda. Pyry, py, py, tak. Mm.